Witajcie w pierwszym odcinku dostawcy jedzenia we Wrocławiu. Mam na imię Marcin i zapraszam Was na moje vlogi. Dziękuję. Jak widać, sezon świąteczny już w pełni. Choinki do kupienia, małe, duże. No, tu są akurat małe. Zamówienie odebrane. Jedziemy na Mieszczańsko, trzy i pół kilometra, dziewięć minut mniej więcej. A, pierwsze piętro, pójdziemy po schodach. Dzień dobry. Proszę bardzo. Miłego dnia, do widzenia. Okej, pierwsze zamówienie dostarczone. Od razu wpadło drugie, Pasibus, stacja Świdnicka. Zapowiada się, że będę miał podwójniaka. Tak mi apka pokazuje. Także szybko odbieram Pasibusa. Dzięki. No i wpadł Burger L T D po Pasibusie. Jadę go odebrać teraz. Hej, dwieście siedemnaście? Dzięki. Burger L T D odebrany i jadę tak na Grabiszyńską najpierw. O, tutaj dla naszych gości z innych miast prezentuję mapę rynku. Śliczna mapa. Wszystko widać. Proszę bardzo. Miłego dnia. Do widzenia. I teraz z burgerem jedziemy na Hallera. No tylko pięć minut opóźnienia jest na obecną chwilę. Tylko tak jak dojadę, to będzie z piętnaście. O, jaki fuks. Nie trzeba wstukiwać kodu skomplikowanego w tym domofonie. Dobrze. Do widzenia. Status spokojny. Także cisza na mieście, czekamy aż coś padnie.
I na czerwonym. No, w międzyczasie wpadło zamówienie z Dim Sum Garden na Tęczowej. Jeszcze kilka minut odbioru, ale może coś będzie wcześniej. Dzięki wielkie. No i tak jak myślałem, gotowe było przed czasem. Dobra, jedziemy na Legnicką. Po linii prostej <laughs> według Wolta jest kilometr, a w praktyce jest no dwa kilometry minimum, jak nie dwa i pół. No cóż, bywa czasem i tak. Dzień dobry, proszę bardzo. No i zamówienie dostarczone, wpadło od razu kolejne z Wasabi na Włodkowica. osiem trzy trzy Wolt. Dzięki. No i znów wpadła pracownia Dim Sum Garden na Tęczowej. Odbiór za czternaście minut, ale jak znając ich, to będzie dużo wcześniej. Odebrałem zamówienie i jadę właśnie na Stalowowolską. dwa i pół kilometra. Otwarte. Dzień dobry, proszę bardzo. Idę do Spara w Arkadach odebrać zakupy, także nie powinno być ciężko. Ale już widzę, że chyba będzie akcja.
Cześć, jaki numer?
Hej, dziewięć osiem cztery?
To mamy tak, to i torba.
No to jednak niespodzianka. Woda w gratisie. A nie było. Jest w zamówieniu, że tylko jedna torba. A jest grzewka wody napoje, okej. Niech będzie. Ojej, najpierw to. No, waży swoje.
No to chyba najcięższe zamówienie ze Spara, jakie miałem do tej pory. Nie jest fajnie, nie jest fajnie. A wystarczy pić kranówkę. Tak mówią w telewizji, w internecie. Zaraz mi kręgosłup pewnie pęknie. Można wytrzymać, dobra, lecę. Powiem wam, że to jest strasznie ciężkie. Kurde, ledwo co idę. Dobrze, że jestem skuterem, bo rowerowy to by chyba <laughs> ramę złamał. To jest po prostu już przesada. Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Wszystko się rozwaliło. Dzień dobry. Proszę bardzo. Czy Wolt wprowadzi kiedyś limity wagowe? Bo to, co miałem przed chwilą, to było po prostu przesada, jednym słowem. No ogólnie status spokojnie. Nie ma zamówień, nie wiem co robić. Zazwyczaj o tej godzinie zawijam się na chatę, jak nie ma nic. A jeszcze chwilę poczekam. No i ponownie zawitałem do Wasabi.
To jest dla ciebie tutaj.
Dobra, dzięki wielkie. Kieruję się na Zakładową jakieś cztery kilometry i widać po, na Google Maps, że korki są niezłe, ale ja tam skuterem jakoś nadgonię. Dzień dobry. Proszę bardzo. Miłego dnia, do widzenia. Dobra, wpadło kolejne, tym razem alkohol, rozlewnia piwa i wina. Tuż za rogiem, więc idę to odebrać i będziemy jechać na Zielińskiego.
Okej, alkoholu nadchodzę. Odebrać się. Dzień dobry. Dzięki wielkie. O, to już trzecia straż jedzie. A za nią chyba czwarta. A gdzie jest światło? <laughs> Jest. Dzień dobry. Ja jeszcze muszę zweryfikować tożsamość. Okej, super. Proszę bardzo. Miłego wieczoru. Do widzenia. Okej, alkohol dostarczony. Klient zadowolony. I wpada kolejne zamówienie. Znów z par Arkady. Na Komuny Paryskie. Dobra, weźmiemy to. No i znów widzę jakieś wody, ale nie za dużo <laughs> tym razem. Jedna tylko torba. Proszę bardzo. Do widzenia.
I w tym momencie skończyło się miejsce w karcie pamięci. Na szczęście było to moje ostatnie zamówienie tego dnia. Na ekranie zamieszczam łączny zarobek z dzisiejszych dostaw. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeśli ten premierowy odcinek spodobał Wam się, wrzućcie łapę w górę, skropnijcie coś poniżej, udostępnijcie je gdzie się da. Dzięki, pozdro.